Cześć, siema, jestem Wojtek Craft i nagrywam serię Skyblock z Rambo.
Siemanko!
No to tak, Rambo, zbuduj tutaj może generator kobla.
Ja buduję... Dobra, dobra, poczekaj! Poczekaj chwilę. Ja już buduję generator kobla. Uuu. Nej.
Miałem Optifine, ale miałem lagi, to więc go usunąłem. Przepraszam. Przepraszam moich widzów.
Nie bijcie.
No, proszę, ale nie, proszę mnie, ale nie bijcie mnie.
Nie po twarzy! Ale nie po twarzy.
No, no. To ja sobie tylko zamknę drzwi w pokoju, żeby nie było lepiej. Lepiej. No. O. Ja już tam musiał siedzieć na drzewie.
Mopci handel.
Dobra, jadę drzwi zamknąć.
Masz drewno, dawaj drewno, ja tutaj ścinać kobla. To zdanie nie miało sensu.
No dobrze, dobrze. Ja żeby gen już ci robię.
Ale przypomnij, że ty jeszcze nagrywasz single player.
No, z- jeszcze wam przypominam, nagrywam single player na wersji jeden pięć.
Ja też będę nagrywał, ale na innych wersjach.
To jest na razie wersja, no. Ten serwer jest na wersji jeden cztery sześć, więc musiałem zmienić
Jak coś, to jest wersja jeden pięć.
jeden, no jeden pięć, przepraszam, no, chciałem powiedzieć.
Jest wersja, ale serwer jest na jeden cztery siedem.
jeden cztery sześć. jeden cztery sześć, jeden cztery siedem. Tak, to ja może zrobię, no, nie wiem.
Dobra. Ja kopię kobla, zrób mi kilo.
Ja nie wiem, co zrobić, bo...
Masz. Kobel, daj mi kilo kamienny, bo ja mam dość tego.
A, a ja mam pytanie. Mówię głośno i wyraźnie, czy cicho?
No, przy mnie mówisz głośno i wyraźnie. Ktoś od ciebie imię zgapił. Wojtek! pięćdziesiąt.
A, to dobra, myślałem, że Wojtek Craft to miał potrzebę i zaraz by dostał bana.
A jak się będzie pode mnie ktoś potrzebował pierdol.
Ale ej, ale bez takich słówek, dobra? No proszę, tam kilo ci ciepłem.
Nie widzę go.
O, już wiem, gdzie on jest. Bo źle zrobiłem.
Ty go do lawy chciałeś ciepnąć.
Jeszcze z poprzedniej wyspy, jak
To rzuć mi do tej dziurki.
miałem, to zostało trochę dirta. Czekaj, tylko... Proszę cię bardzo. Tak, to... Ile masz już kobla może? Ja z tego dirta, co mam z poprzedniej wysepki, to może zrobię już nieskończone źródełko wody. Tutaj.
Masz nasionka z tamtej wyspy jeszcze?
Tak, mam, mam. Właśnie, no, najpotrzebniejsze rzeczy żeśmy zabrali z tamtej wysepki, co myśmy mieli.
Nie, bo kobla nie zebraliśmy.
A kobla to możesz w każdej chwili wykopać, to teraz tak.
Ale tam były dwu, trzy staki.
Uno momento, ja tylko... Uno momento, por favor. Ogarnę tylko nieskończone źródełko.
Ja jestem senior, nie for favor.
Ale nie, to ten.
<laughs> Ja powiększam ten generator.
Oj, dobra, tam się zostało.
A jak się to powiększa?
Wiesz co, Rambo, ja nie wiem. Zostaw tak jak masz.
Nie, ja sobie powiększam.
Ja to wypłaszczę tutaj. Stój no, stój no, stój no.
Ale ja powiększam.
Całego dnia.
Rozwal mi to, bo ja i tak powiększam generator.
No ja tutaj zrobię... <clears throat> No to sobie powiększ, a ja tylko ogarnę troszkę, poszerzyć wysepkę tym dirtem.
Dobra. Mogę wodę.
Um, tak, oczywiście.
Nieskończone źródełko wody trzeba zrobić.
No już ogarnę, już czekaj.
Bo my nie mamy, a mamy jeszcze tylko zero wiaderek wody.
Aha, aha.
A ja zrobiłem jedno skrzydło, bo mi się głupio kopie na jedno. Wolę na dwa. Kto się śmiał?
No ja nie, ja tylko zrobię tak. Aha, aha, aha.
Aha.
No więc ja, ja, ja.
Ja,
Ej, kończy mi się dirt.
bo ja słyszałem śmianie się ze mnie.
Oj nie, to ja się nie śmiałam. Rambo, Rambo. Rambo, to był ten, Sylwester Stallone.
A myślałem, że się ze mnie śmieje.
Daj mi kobla.
Masz. Czekaj. O, tam masz. No, tam ci rzuciłem.
Znaczy, ślicznie. Ale to fajnie leci.
Masz. Och, śmianie się ze mnie to być zdradziectwo.
Chodź na chwilę, Lambo, Lambo. Tutaj to wykopę.
To. Masz.
O, thank you.
Jakby ci się coś rozwaliło, czy coś tam źle położyło, to się kopnij zaraz.
To czekaj, ja zrobię coś takiego.
Ja dirta schowam do skrzyni, bo dirt jest przydatny. Takie no, bo oglądałem na YouTube, e, oni zamiast zrobić generator i nakopać kobla i zamiast kobla powiększać wyspę, to oni z dirta powiększali.
A ja wiem, ja...
I potem nie mieli na hodowlę. Wariaty, co nie?
A, są tacy ludzie.
dwadzieścia osiem, przypominam ci już jest.
Oj, dobrze, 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 mamy do trzydzieści jeden. Coś takiego.
Serwer w opisie?
Tak, oczywiście podam I P serwera w opisie filmiku.
A ja założę nowy kanał chyba.
No i to o to się nie musisz bać.
No właśnie, ja założę nowy kanał i nie będę nagrywał już na tamtym, e, jak coś. Żeby nie było, bo nie było znowu na mnie. Bo tam, tam mogłem tylko piętnaście minut tego filmiku wrzucać.
Skąd tu się są? Widzisz to? Hajducek was main zombie pigman, ale skąd tutaj się wziął zombie pigman?
Kupił sobie jajko.
Aha, to chyba, że tak. No pokażę wam, ile mam kasy. Sprzedałem stak dirta. Ach, wymiatam.
Czekaj, ja ci mogę jeszcze moją przesłać. Ale za dużo to ja nie mam.
A ile masz?
dwadzieścia trzy. Nie, czekaj.
trzydzieści sześć! This is pokoks!
O, fajnie, fajnie. Ale napisał zrób, nie?
Ile już jest?
No, po prostu okno obrazka.
No, bugowanie! Nie ma buga, jest i dobrze. Ja pierdzielę, ja kurde be...
A, ta, ta.
Kurde bele, ja elele. Polonia to stara babcia, Polonię trzeba.
Ale nie, tak nie, tak nie, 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 tak nie mów, bo to będą może oglądać tacy, że może kibicuję za Polonią, to więc...
Stara babcia?
A, stara babcia to...
<laughs> Może będę ten, ten oglądać. Kto? Stara babcia?
Mercurial. Mam trzydzieści sześć dirta.
czterdzieści ileś kobla.
Dobra, co to zrobię?
<laughs> Przebiłem cię.
Znaczy zadania, zadania, zadania.
Czekaj na kopie.
Ja by to za zadania zrobił.
Nie, ja chciałem wykopać, to sobie nie trzeba. Ej, na kopie sześćdziesiąt cztery. Piszcie nam w opisie, jakie zadania mamy wykonywać na tym wszystkim bloku.
No, ja to właśnie chciałem teraz powiedzieć.
A,
Stój, nie kop, czekaj, jest teraz na...
ale my zaraz i tak będziemy kończyć.
No, ale no, ja to chciałem powiedzieć. No to tak, zadania w opisie filmików. Jak nie będzie zadań, to będę sam wymyślał. A ja teraz ogarnę coś.
Wiem, że na pewno będzie zrobić dwa domki, żeby był dla każdego.
Nie, jeden dom starczy.
Masz?
O, właśnie, właśnie. Od razu pi- <clears throat> pierwsze... <clears throat> Przepraszam. Pierwsze zadanie ma wykonany generator kobla.
No właśnie, generator. E, mob grinder jeszcze, dolicz.
To będzie, no to, to będzie mob grinder. Ja zrobię może za ten czas jeszcze łóżko. To będzie następne.
Mob grinder. E, trzeba będzie zrobić hodowlę.
No, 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 no. To, to jest pewne.
Wszystkiego, ale.
Czekaj, ja zrobię łóżko, to będzie następne zadanie.
Mi się kilo skończył. Gdzie będzie nieskończone źródełko wody?
Zaraz, na...
Bo właśnie nie mam.
Czekaj, bo kończę następne zadanie.
Ej, mogę zrobić tak, że... No, nie, czekaj.
Łóżko znikło. A, tu jest.
Ej, ja mogę zrobić tak, że postawię tu kobla, tu kobla i tam dwa. I będzie tutaj nieskończone.
Nie, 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 tak nie. Ja wiem, gdzie będzie.
Gdzie? Ale ja muszę to zrobić.
Na dół, na dole. Bo mamy...
Daj mi, daj mi patyki, złodzieju.
Dobra, nie, to my się z wami żegnamy. Jak coś będziemy robić pomiędzy filmikami, będziemy coś budować.
No.
Bo ja się żegnam. Cześć, hej, nara. Rano narka, narka.
Nara.